If God exists, then God created everything.
Jeżeli Bóg istnieje, to jest stwórcą wszechrzeczy.
Everything, right? That's what most people believe.
Tak myśli większość wierzących.
But I'm bothered.
Ta kwestia nie daje mi spokoju.
Questions trouble me. Did God create out of nothing?
Bóg stworzył świat z niczego. Czy to oznacza, że powołał go do istnienia z absolutnej nicości?
Absolutely nothing. Suppose there was no beginning to the cosmos, the universe going through endless cycles.
A jeśli kosmos nie miał początku, jeśli powtarza nieskończone cykle?
What then? What about the rules of logic?
A jaki status przyznamy prawom logiki?
Or the existence of numbers like 2 or 5?
Czy też liczbom, jak 2 albo 5?
Philosophers call these abstract objects, and they seem to exist without any cause, not needing a creator.
Filozofowie nazywają je bytami abstrakcyjnymi. Można się spodziewać, że przysługuje im istnienie niezależne od Stwórcy.
I have lots of questions.
Mam wiele pytań.
So what does it mean to say God is the creator?
Co to znaczy, że Bóg jest stwórcą?
I'm Robert Lawrence Kuhn, and Closer to Truth is my way to find out.
Nazywam się Robert Lawrence Kuhn i postaram się odkryć prawdę. Czy Bóg jest stwórcą wszechrzeczy?
I start with a Christian philosopher and ecologist, known for his work on creation, time, and natural theology, William Lane Craig.
Spotkam się z Williamem Lane Craigiem, filozofem chrześcijańskim, autorem prac o stworzeniu, czasie i teologii naturalnej.
Some say Bill gives the strongest defense of how Judaism, Christianity, and Islam view creation.
Bill broni wspólnego dla judaizmu, chrześcijaństwa i mahometanizmu dogmatu o stworzeniu świata z nicości.
That God created the universe from literally nothing. Bill, we always hear that God is the creator.
Boga nazywa się często stwórcą.
Okay, sounds simple.
Ale jak rozumieć akt stworzenia?
But what is the creation?
Well, I think the doctrine of creation means that God is the source of all reality outside himself.
Doktryna stworzenia oznacza, że Bóg jest źródłem wszelkiej rzeczywistości. Wszystko, co nie jest Bogiem, czerpie z Boga swoje istnienie.
That apart from God, everything else has been brought into being by God.
Now, what is everything else?
Wszystko to znaczy co?
It would be all physical, concrete objects.
Przedmioty fizyczne, czas i przestrzeń, a także byty nadprzyrodzone, anioły i inne duchy.
It would be time and space themselves. It would be any realms of spiritual reality that you might believe exist, such as angels and other spiritual beings.
Dotyczy to również bytów abstrakcyjnych, którym przypisujemy jakąś formę istnienia.
And it would include any sort of abstract objects, if you think that those sorts of things exist.
Like mathematics,
Obiekty
Yes, like
2 + 2 = 4.
matematyczne.
sets and numbers and propositions and so forth.
Owszem, chodzi o zbiory, liczby i twierdzenia.
So everything that exists owes its being to God, and I would say was brought into being by God at a specific time, which implies that the creation or the world or reality outside of God has not always existed.
Wszystkie byty zawdzięczają istnienie Bogu. Wszystko zostało stworzone w określonym czasie. Rzeczywistość nie istniała odwiecznie.
I think that most people don't understand that the idea of creation is inherently bound up with temporal considerations.
Większość ludzi nie pojmuje, że akt stworzenia należy rozpatrywać w kategoriach czasowych. Byty nie tylko zależą od Boga, ale także zostały powołane do istnienia.
These things are not just dependent upon God for their being, but they were brought into being God. Creation, properly speaking, is, as I've defined it, bringing things into being from nothing.
Mówiąc o akcie stwórczym, mamy na myśli powołanie bytu z nicości.
Now, in addition to that initial act of creation, theologians have typically talked about God's conservation of the world in being.
Teolodzy mówią, że Bóg nie tylko stworzył świat, ale też podtrzymuje jego istnienie.
That is to say,
Keeping it going.
Gdyby Bóg wycofał swą moc, świat zniknąłby w jednej chwili.
yes, he preserves them in being. And were he to withdraw his conserving power, the world would be annihilated. It would vanish in the blink of an eye. It's more of a passive action. It's just ceasing to maintain it.
Wystarczyłoby, żeby przyjął postawę bierną.
Is that distinction important?
Czy to ważne rozróżnienie?
Yeah. Is it important?
Wyczuwam tu pułapkę logiczną.
<laughs> I think that by thinking of annihilation as the withdrawal of God's sustaining power, rather than as an active act of destruction, it underlines the contingency of the world upon God in a way that exalts God's power and majesty.
Mówiąc o unicestwieniu świata przez wycofanie siły podtrzymującej zamiast o jego czynnym zniszczeniu, chciałem podkreślić zależność świata od Boga, a także moc i godność boskiej istoty.
Whereas if the world has some sort of positive inertia in being on its own that would require God to blast it out of existence, that would tend to make the world less contingent on God, more independent of God, and therefore would perhaps be thought to diminish God's greatness and power.
Gdyby przyznać światu zdolność do istnienia niejako siłą bezwładności, to jego unicestwienie wymagałoby od Boga czynnego działania. Taki świat byłby mniej zależny od Boga. To by umniejszyło boski majestat. Dla mnie to istotna różnica.
So in that sense, it perhaps highlights an important difference.
If we accept that indeed God, Judeo-Christian God, created the world from nothing, what do we learn from that?
Jakie są konsekwencje idei stworzenia z nicości?
The doctrine of creation out of nothing underscores the distinction between God and the universe.
Doktryna stworzenia z niczego uwydatnia różnicę między Bogiem a światem.
It means that it undermines all attempts to divinize the world, to say that the universe is necessarily existent, eternal, and divine.
Przeciwstawia się pojmowaniu świata jako bytu samoistnego, uznawaniu, że świat istnieje na mocy konieczności i że jest wieczny.
Now that is surprisingly a conclusion of momentous significance, because apart from the Judeo-Christian Islamic tradition, there really is no doctrine of creation out of nothing in the other major world religions.
Znamienne, że idea stworzenia z niczego rozwinęła się tylko na gruncie religii judaistycznej. Inne wielkie religie jej nie znają. Mam na myśli panteistyczne religie Wschodu, hinduizm, buddyzm, taoizm oraz politeistyczne kulty Grecji i Rzymu.
Think of the pantheistic religions of the East, Hinduism, Buddhism, Taoism, or polytheistic religions of ancient Rome and Greece or other societies. In none of these do you have a robust doctrine of creation out of nothing.
Nigdzie nie spotkamy stanowczo sformułowanej doktryny stworzenia z niczego.
So that if the doctrine of creation out of nothing is true, it serves to distinguish the Judeo-Christian tradition from all of the other world's religions, including pantheism.
Odróżnia ona tradycję judeo-chrześcijańską od innych religii światowych.
What else would it say about God's own internal characteristics?
Co jeszcze mówi ona o wiecznych przymiotach Boga?
It's hard to imagine any other doctrine that would underscore God's omnipotence, his self-existence, his necessity, his distinction from the world in a way That the doctrine of creation out of nothing does.
Żadna inna teologia nie eksponuje tak bardzo boskiej wszechmocy, samoistności i różnicy między Bogiem a światem.
If there is good reason to believe in creation out of nothing, either through philosophical argument or scientific evidence, this provides evidence for the existence of God that would otherwise be lacking.
Jeśli filozofia lub nauki przyrodnicze dostarczą nam dowodów na powstanie świata z nicości, to będzie to ważna przesłanka przemawiająca za istnieniem Boga. Ateiści twierdzili zwykle, że świat jest wieczny, że nie ma przyczyny i że jest samoistny.
Typically, atheists have affirmed that the universe is eternal and uncaused, and it's just there and that's all.
Or caused itself in some way.
Że w nim samym zawiera się przyczyna jego istnienia, że istnieje na mocy konieczności.
Yes, or is necessary in its existence. The demonstration that the universe is not eternal in the past points to the contingency of the universe and to its grounding in a supranatural cause which transcends space and time and brought it into being.
Skoro wszechświat nie jest odwieczny, to wydaje się, że zależy on od przyczyny nadprzyrodzonej, stojącej poza czasem i przestrzenią.
So if there is evidence of creation, I think this will be some of the most powerful evidence for the existence of God that has ever come to the fore.
Gdyby udało się udowodnić, że świat został stworzony, to byłby najmocniejszy argument przemawiający za istnieniem Boga.
God is the creator of everything.
Bóg jest stwórcą wszechrzeczy, przyczyną istnienia wszelkiego bytu.
All that exists comes to exist because of God. Furthermore, Bill claims, God created from nothing.
Bill twierdzi, że Bóg stworzył wszystko z niczego.
All created things have existed for a finite time.
Żadne ze stworzeń nie jest odwieczne.
No thing other than God has existed forever.
Nic poza Bogiem nie istnieje od zawsze.
But what does from nothing ex nihilo really mean?
Ale czy nie zapomnieliśmy o bytach abstrakcyjnych? I co to znaczy stworzyć z niczego?
To find out, I go to Berkeley, to the Center for Theology and the Natural Sciences, to meet its founder, Robert John Russell.
Udaję się do Berkeley na spotkanie z Robertem Johnem Russellem, założycielem Centrum Teologii i Nauk Przyrodniczych.
Bob is a minister with a doctorate in physics.
Bob jest pastorem. Obronił doktorat z fizyki.
He seeks creative mutual interaction of science and theology.
Wierzy w dialog nauki z teologią.
The Judeo-Christian creation story ex nihilo, God creates Is it relatable to science?
Judeo-chrześcijańska opowieść o stworzeniu ex nihilo tylko pozornie znajduje analogię we współczesnej fizyce.
Well, modern cosmology, Big Bang cosmology, talks about t equals
Kosmologia Wielkiego Wybuchu mówi o czasie t równym 0.
Which means that there was a period of time which...
Chodzi o absolutny początek czasu.
absolute beginning of time. Absolute. Let's say that's true. Let's say science says it's true.
Załóżmy, że to fakt.
Is that relevant to ex nihilo creation?
Jak się to ma do koncepcji stworzenia z nicości?
And some folks say it's directly relevant.
Niektórzy twierdzą, że chodzi w istocie o to samo.
It's almost a proof or support, right? The opposite view is it's totally irrelevant, that science and religion are in separate worlds and they simply don't relate, that try to relate them is to confuse them.
Przeciwne stanowisko głosi, że religia i nauka to dwa odrębne światy i że próba ich łączenia prowadzi do pomieszania pojęć.
And if you do take some latest scientific theory as supposedly proof, it's an artificial similarity, and it would be confusing and distorting to make that connection.
Przywoływanie najnowszych teorii naukowych w charakterze dowodów nie jest uprawnione i opiera się tylko na powierzchownym podobieństwie.
Or married today, widowed tomorrow.
Jutro sytuacja może się zmienić diametralnie.
Science changes, you've lost your connection. The simple way to say it is that what creation ex nihilo, out of nothing, really means is that without God there wouldn't be in the first place, no matter how it came about.
Nauka się przecież rozwija. Wiara w stworzenie z nicości oznacza po prostu, że bez Boga niczego by nie było. Nieważne, jak się to dokonało.
And for someone like Aquinas in the 15th century, it was very clear that the basic meaning of ex nihilo was this philosophical contingency that the universe couldn't exist otherwise than God.
W XIII wieku święty Tomasz z Akwinu interpretował dogmat o stworzeniu z niczego w związku z zależnością ontologiczną świata od Boga.
And so when you say creation ex nihilo, which literally means from nothing, right, it is not implying itself a T equals zero, that there was a beginning of time.
Stworzenie z nicości nie musi mieć nic wspólnego z czasem T0, to znaczy z początkiem czasu. Liczy się tylko zależność bytu od Boga.
It means no matter what you got, God has to sit beneath it.
Right. Right. Exactly. Remember, Thomas was dealing with Aristotle's cosmology, in which the universe is eternal.
Właśnie. Pamiętajmy, że za czasów Tomasza dominowała kosmologia arystotelesowska z doktryną o wieczności świata.
Right. Finally in size, but eternal in time.
Right.
And he said that's fine, because even that universe isn't self-explanatory.
Świat Stagiryty był przestrzennie skończony, ale wieczny. Nawet jednak ten świat nie uzasadniał sam siebie.
Right? Just because it's eternal doesn't say why it exists. How it exists is eternal isn't why it exists as such.
To, że świat jest odwieczny, nie tłumaczy jeszcze przyczyn jego istnienia.
Right. All I want to say is the indirect relevance starts with the fact of existence, then says within that, if there's a beginning, it sort of adds more support, more layers.
Istnienie świata wskazuje na zależność od Boga, początek świata tylko wzmacnia tę zależność. Na sali sądowej odpowiadałoby to różnicy między świadkiem moralności a naocznym świadkiem zdarzenia.
I call it, in a court of law, I call it a character witness, not an eyewitness, right? It gives evidence towards the fact that this universe looks like the kind of universe that would be created by God, but it isn't the reason why I believe in the universe is created by God.
Wszechświat ma pewne cechy, które wskazują na to, że został stworzony przez Boga, ale nie dlatego wierzę w stworzenie.
I believe in that because I believe in God as a creator.
Na pierwszym miejscu stawiam wiarę w Boga Stworzyciela.
That, in turn, has an interesting theological.
For Bob to defend God as creator, the priority is, first, the universe exists, with or without a beginning.
Dla Boba dowodem stworzenia jest istnienie świata, niezależnie od tego, czy miał on początek.
And then second, if there is a scientific beginning, it strengthens the God argument.
Naukowa teoria początku może najwyżej wzmocnić argument na rzecz Stwórcy.
I was taught, always assumed, that if God exists, God created from nothing.
Uczono mnie, że jeżeli Bóg istnieje, to stworzył świat z niczego.
But then I heard about a different way of thinking.
Później poznałem inną szkołę myślenia.
It came from a quantum physicist at Cambridge who became an Anglican priest,
Reprezentuje ją fizyk kwantowy, który porzucił katedrę w Cambridge, aby zostać duchownym anglikańskim.
John Polkinghorne.
Spotykam się z Johnem Polkinghornem w kaplicy Queen's College.
We meet in the Queen's College Chapel.
John, when I think about God as a creator, it is completely unsatisfying to me just to make that statement.
Koncepcja Boga Stworzyciela nie zadowala mnie. Chciałbym głębiej wniknąć w naturę aktu stworzenia.
I really feel I have to try to know everything about how that can happen.
Jesteś fizykiem matematycznym i teologiem. Jak ty postrzegasz Stwórcę?
Both as a mathematical physicist and as a theologian, how do you think about God as the creator?
Well, I think the first important thing is to recognize that calling God creator isn't answering the question who lit the blue touch paper of the Big Bang, who started it all off.
Po pierwsze, Bóg Stworzyciel nie jest odpowiedzią na pytanie, kto podpalił ląd Wielkiego Wybuchu.
Creation is about why things exist, not how they began.
Doktryna stworzenia mówi o tym, dlaczego rzeczy istnieją, a nie od kiedy istnieją.
When Stephen Hawking produced his speculative cosmology that suggested that the universe has a finite age, it has no date or beginning, and then went on to say, what role then for a creator?
Stephen Hawking zaproponował model kosmologiczny świata skończonego w czasie, ale bez osobliwości początkowej i zakwestionował rolę Stwórcy.
That was Steve being totally naive, I have to say.
To skrajnie naiwne podejście.
Why so?
Czemu?
Because God's role is this, to hold the universe in being.
Rola Boga polega na tym, że podtrzymuje istnienie świata.
God is as much the creator today as God was 13.7 billion years ago when the universe as we know it today sprang forth from the singularity of the Big Bang.
Dziś tworzy go tak samo jak 13,7 miliarda lat temu, kiedy świat rozpoczynał się osobliwością Wielkiego Wybuchu.
So that it isn't getting things going. At the End of his book, Stephen says, who breathes fire into the equations and gives them the universe in which life?
Pod koniec swojej książki Stephen zastanawia się, kto tchnął ogień w równania i stworzył wszechświat, który opisuje.
That's the question that is answered by saying the will of God lies behind the order of the world.
Nasza odpowiedź brzmi, fundamentem ładu świata jest wola Boża.
So to speak about God as a creator is to say that there is a divine mind and a divine purpose underlying the whole of cosmic history and related to the whole of cosmic history.
Wierzyć w Boga Stworzyciela znaczy wierzyć w Boży zamysł i w boską przyczynę u podstaw historii kosmosu. Tę wiarę można równie dobrze godzić z modelem kosmologicznym stanu stacjonarnego, bez wyraźnego początku.
And that would have been true. Could have been true if the universe, in fact, had turned out to be a steady state universe without a beginning of any observable kind.
So you see no theological state difference between a Big Bang theology and steady state
Z punktu widzenia teologii nie ma różnicy między teorią Wielkiego Wybuchu a modelem stanu
No
theology?
stacjonarnego?
fundamental difference. No, I think that's right.
Zasadniczo nie. Nie widzę tu żadnego problemu.
I think that was never an issue.
So you see God's involvement on a continuous basis
Zakładasz więc ciągłość boskiej interwencji.
Absolutely. Yeah.
as much as, if not more so, than a one-time
To nie jest akt jednorazowy?
Yes.
bubble.
Tak.
I mean, I believe that if God did not will the world to remain in being, the world would disappear.
Wierzę, że świat przestałby istnieć, gdyby Bóg przestał go podtrzymywać.
I mean, it's not an experiment I can do, obviously, fortunately.
Na szczęście nie da się tego stwierdzić doświadczalnie.
But that's how I see it.
So it is a continuous active process that God...
Nieustanne, czynne zaangażowanie.
Well, I think that God interacts with creation in two ways.
Bóg dwojako oddziałuje na to, co stworzył.
One is simply holding it in being. That's the sort of fundamental, and that's the transcendent aspect of God, if you like, that God is the ground of being.
Po pierwsze, podtrzymuje istnienie. Na tym polega transcendentny aspekt jego działania. Bóg jest podstawą wszechbytu.
But I think also God is immanently active. I mean, God isn't just holding the world in being, waiting to see what happens.
Wierzę jednak, że Bóg przejawia się również w immanencji. Nie przygląda się biernie dziejom świata, aktywnie wpływa na historię.
God interacts with the unfolding history of the world. There is a God of providence as well as a God of creation, who acts through history.
Na tym polega opatrzność Boża.
One of the arguments against God as the creator says that if you look at the incredibly large number of galaxies, hundreds of billions and hundreds of billions of stars in every galaxy, this enormous universe, and that if life is just rare on Earth, that it seems like a profligate God would <laughs> create all of this just for our little island of self-consciousness.
Czasem wysuwa się argument przeciwko Bogu Stwórcy. We wszechświecie jest tak wiele galaktyk, w każdej z nich miliardy gwiazd, a życie jest tak unikatowym zjawiskiem. Czy to nie dowód na rozrzutność? Czy Bóg naprawdę stworzył to wszystko dla małej wysepki świadomości?
Well, you can stand that argument on its head and say, gosh, you know, it's so important to have self-conscious beings, God-conscious beings, that God is prepared to lay that on.
Ten argument łatwo odwrócić. Świadomość jest tak ważna, że Bóg stworzył dla niej cały wszechświat.
And one of the insights is actually that if all those trillions of stars weren't there, we wouldn't be there to be possibly upset at the thought of them, because it's only a universe that's as big as ours which can last the 13.7 billion years, which is necessary for there to come to be a self-conscious life.
Gdyby nie było trylionów gwiazd, my również byśmy nie istnieli i nie moglibyśmy podziwiać tego ogromu. Wszechświat musi być wielki, aby przetrwać co najmniej 13,7 miliarda lat. A tyle czasu potrzeba, żeby powstała świadomość.
There's a natural timescale for it.
To naturalna skala czasu.
So even if we are the only self-conscious life or any life in the universe, which we don't know whether it's true or not, but it would still mean that those stars aren't redundant.
Nie wiemy, czy jesteśmy jedynymi bytami świadomymi we wszechświecie. W każdym razie wszystkie te gwiazdy nie są zbędne.
They are the necessary part of the whole process.
Stanowią warunek naszego istnienia.
And then the argument becomes God made all of that just for us?
Czy Bóg stworzył to wszystko dla nas?
That might be so, or God may have made it for little green men as well.
Być może. Choć mógł też myśleć o małych, zielonych ludzikach.
I mean, I don't think there's any theological stake in saying that human beings are the only self-conscious, God-conscious beings in the world.
Teologia nie musi zakładać, że ludzie są jedynymi bytami świadomymi we wszechświecie.
I mean, we can allow God a certain generosity, both in the resources that God deploys and the purposes God is trying to fulfill.
Nie powinniśmy mieć Bogu za złe nadmiernej hojności, zarówno jeśli chodzi o środki, jak i o cele.
Well, they use the vast periods of time and vast utilization of matter and energy, seemingly way out of Proportion to what has been created.
Wydaje się, że zbyt rozrzutnie gospodaruje czasem, materią i energią.
But who are they to say what's in proportion?
A kto określa właściwe proporcje?
You know, Pascal said, Pascal was thinking at the time when people were just beginning to realize how big the universe is.
Za czasów Pascala ludzie dopiero zaczynali sobie uświadamiać ogrom wszechświata.
He said he was frightened by the thought of those eternal spaces.
Blaise Pascal pisał, że myśl o tych nieskończonych przestrzeniach przeraża go.
But he also said, human beings are just reeds, insubstantial beings in this vast world, but we are thinking reeds.
Ludzi postrzegał jako myślące trzciny, niematerialne byty w bezmiarze świata.
That makes us greater than all the stars. We know them and ourselves, and they know nothing.
Myślenie sprawia, że przerastamy gwiazdy. My o nich wiemy, a one nie wiedzą nic o tym.
And I think that size and significance are certainly not the same thing.
Wielkość i znaczenie to dwie różne sprawy.
Is to say that there is a divine mind and a divine purpose underlying.
God sustaining the universe, John says, is more significant than God starting it.
John przykłada większą wagę do tego, że Bóg podtrzymuje istnienie świata, niż do tego, że go zapoczątkował.
And God participates actively in the unfolding of his creation.
Bóg czynnie wpływa na rozwój stworzenia.
But I'm still bothered by those abstract objects, logic, numbers, or the presence of possibilities.
Mnie jednak niepokoją byty abstrakcyjne, prawa logiki i obiekty matematyczne. A co z bytami potencjalnymi?
It is now true that I might quit my job.
Jaki status mają etyczne sądy wartościujące w rodzaju nie wolno dręczyć dzieci?
Or ideas like morality and goodness. It is never good to torture babies. Abstract objects would seem to exist, even if no concrete objects ever existed, which would mean that abstract objects exist independently from God.
Wydaje się, że byty abstrakcyjne mogą istnieć niezależnie od bytów konkretnych. Zapewne nie są też zależne od Boga.
So wouldn't abstract objects disqualify God as a complete creator?
Czy nie stoi to w sprzeczności z koncepcją Stwórcy wszechrzeczy?
I recall my discussion with Bill Craig.
Przypominam sobie rozmowę z Billem Craigiem.
So that means if you have these abstract objects, numbers, existing necessarily, meaning that God didn't create them, that is detrimental to the fundamental concept of the Judeo-Christian God?
Byty abstrakcyjne, na przykład liczby, istnieją na mocy konieczności. Jeśli Bóg ich nie stworzył, podważa to judeo-chrześcijańską koncepcję Stwórcy.
Right. It would be incompatible with the Judeo-Christian concept of God, which thinks of God as uniquely self-existent.
Zgadza się. Nie da się tego pogodzić z judeo-chrześcijańską ideą Boga jako jedynego bytu niezależnego i koniecznego.
So now if we have something else that's self-existent, then God is just one of an innumerable number of abstract or something things, and just God is part of this panoply
Jeśli przyjmujemy istnienie innych bytów koniecznych, to Bóg jest tylko jedną z niezliczonych abstrakcji, ideą w świecie idei.
You said it exactly right.
Tak rozumując, dopuścilibyśmy istnienie nieskończonej liczby bytów niezależnych od Boga.
It would literally be innumerable infinities of infinities of infinity of things that exist all independently of God, which
of things.
A to podważa zarówno przekonanie o samowystarczalności boskiej istoty, jak i o stworzeniu z niczego.
compromises both God's self-existence and also his creation of everything else out of nothing. It would mean, in fact, that most things are not created.
Większość bytów nie zostałaby stworzona.
So, as a Christian theist, you've got a problem.
To problem dla chrześcijan?
Right.
Owszem.
What do you do about it?
Well, I remember when I first encountered this issue, it struck me deeply.
Jak sobie z tym radzisz? Kiedy uświadomiłem to sobie po raz pierwszy, pomyślałem, że to sztylet wbity w serce mojej wiary.
I thought, this is a dagger at the heart of my faith in God.
Nigdy nie spotkałem równie poważnej trudności.
This is a serious objection that I had never encountered before. And so I began to read and study in this area.
Wow.
Sztylet wbity w serce wiary.
A dagger at the heart of Bill's faith in God.
Do abstract objects really undermine God?
Czy status bytów abstrakcyjnych podważa wyjątkowość bóstwa?
To find out, I go to Oxford.
Jadę do Oksfordu na spotkanie z Brianem Leftoem, profesorem filozofii chrześcijańskiej.
I speak with Brian Leftow, professor of the philosophy of the Christian religion, an expert on the deep mysteries of God. Is God the source of abstract objects?
Czy Bóg jest źródłem abstrakcji?
How could that be?
Jak to możliwe?
Absolutely everything comes from God.
Wszystko pochodzi od Boga. Wszystko od Niego zależy.
Absolutely everything depends on God. Nothing was a given for God.
Nic Go nie poprzedza.
For us, there are always things we just inherit.
W odróżnieniu od nas Bóg niczego nie odziedziczył.
For God, he inherited nothing.
On wszystko stworzył w ten czy inny sposób.
It all comes from him in some way or other. Now, that would include, obviously, the concrete things, matter, energy, space, time.
Dotyczy to na pewno bytów konkretnych, materii, energii, czasu i przestrzeni.
But we're aware of more things than that.
Istnieją też jednak pojęcia ogólne, nie tylko barwne przedmioty, ale i barwy.
We're not aware just of colored things, but also of colors.
Nie tylko dwie szklanki, ale i liczba, dwa.
Not just of a pair of glasses, but of the number, too, which is the number of frames that are in the pair of glasses. We're not just aware of sentences, we're aware of truths those sentences express.
Istnieją nie tylko zdania, ale i to, do czego się one odnoszą.
Things like properties, that is colors, things like numbers, things like truths, are grouped together and called by philosophers abstract objects.
Przedmioty mają własności, na przykład barwę i liczbę. Liczby, aksjomaty i tym podobne obiekty nazywane są bytami abstrakcyjnymi.
Abstract meaning not concrete.
Right, not material, not involved in causation, not located in space, probably not located in time either.
Abstrakcja w przeciwieństwie do konkretu chodzi o byty niematerialne, nieuwikłane w przyczynowość i w przestrzeń, prawdopodobnie bezczasowe. Abstrakcja istnieje obok konkretu.
It's plausible that there are these abstract things as well as the concrete things. And so when you believe that God is the source of absolutely everything, you have to ask the question, is he the source of those also?
Czy Bóg, źródło wszechrzeczy, stworzył również byty abstrakcyjne? Odpowiedź brzmi, to nie ma znaczenia.
Now, one obvious response to the question is, who cares? Well, I mean, we're worried about the matter.
Dla nas ważna jest materia, a nie liczby.
We're not worried about the numbers. Well, if God didn't create those things, if he's not in some way behind them, then they stand independent of him, and in a way they're superior to him.
A jeśli Bóg ich nie stworzył, to są one od Niego niezależne, a w pewnym sensie nad Nim górują.
How so?
God has to learn about them, and God depends on them.
Czy to możliwe? Bóg musiał je poznać i jest od nich zależny.
For example, if there were no property of being divine, God couldn't be divine.
Gdyby na przykład nie istniała własność boskości, Bóg nie mógłby być boski.
He wouldn't have the property to be. If there were no property of omnipotence, God couldn't be omnipotent.
Gdyby nie istniała wszechmoc, nie byłby wszechmocny.
There'd be no thing for him to be. So God derives his very nature from the abstract realm if it's out there and independent of him.
Bóg wywodzi swą naturę z dziedziny abstrakcji, przy założeniu, że abstrakcja istnieje niezależnie od niego.
So in that sense, God would be a pawn, if you will, of these perennial concepts that existed prior to God in some causal sense, and these properties would be superior to God.
Bóg stałby się wtedy zakładnikiem odwiecznych pojęć pierwotnych wobec niego w sensie przyczynowym. Własności górowałyby nad nim.
Right, and they might, in fact, constrain his activity quite a bit.
Nakładałoby to na niego pewne ograniczenia.
I mean, one of the properties that God has by virtue of his nature is perfect goodness.
Na przykład jedną z definicyjnych własności Boga jest doskonała dobroć.
Perfect goodness could severe constraints on what God can do.
Ta cecha narzuca mu poważne ograniczenia.
So if perfect goodness is something independent of God, which God, so to speak, has imposed on him as part of his nature, it and the rest of the abstract realm comes first.
Gdyby więc dobroć istniała niezależnie od Boga, dowodziłoby to ontologicznej pierwotności abstrakcji w stosunku do istoty boskiej.
God comes second. It's as if they put grooves in reality and God had to roll down one of them the other.
Abstrakcyjne kolejny krępowałyby wolność Boga, miałby ograniczone pole wyboru.
It's not really up to him what he does except within Limits. If God is really the ultimate reality, if everything traces back to God somehow, then those things trace back to him too.
Jeśli jednak Bóg jest rzeczywistością ostateczną, jeśli wszystko od Niego pochodzi, to własności abstrakcyjne nie mogą być wyjątkiem.
They're not outside him, they're rooted within him.
Nie istnieją więc poza Bogiem, lecz w Nim.
That sounds like circular reasoning, because you're saying, assuming that God created everything, therefore he would have had to have done this.
Ale przecież to błędne koło. Bóg stworzył wszystko, więc również to.
Let me reverse it on you and say that if there were no God, which you don't think is possible, but some people do, so no God, would 2 and 2 still equal 4?
A czyż nie jest tak, że gdyby Boga nie było, to 2 plus 2 także równałoby się 4?
If there were no God, absolutely nothing would exist.
Gdyby nie było Boga, nie byłoby niczego.
That's what's involved in saying that God's the creator.
Na tym polega idea Boga Stworzyciela.
If you want to trace even mathematics back to God, then you have to say, yes, if there were no God, 2 plus 2 would not make 4.
Nawet matematyka od Niego pochodzi. Gdyby nie było Boga, 2 plus 2 nie równałoby się 4.
They wouldn't make anything else either.
Liczba 2 do niczego by się nie odnosiła, byłaby nicość.
There wouldn't be anything for the number 2 to refer to. There would be an absolute nothingness. But notice we're talking about an impossible situation.
Mówimy o sytuacji niemożliwej.
I believe that God exists necessarily.
Bóg istnieje bowiem na mocy konieczności.
So to say that 2 and 2 don't make 4, that's an absolute impossibility.
Nie jest możliwe, żeby 2 plus 2 nie równało się 4 i nie jest możliwe, żeby Bóg nie istniał.
Right. Equally, it's an absolute impossibility that God not exist. The one impossibility is rooted in the other.
Jedno wynika z drugiego.
So your concept of God as a creator really is what I could call a strong concept, in that God truly is the source of all things.
Wyznajesz mocną koncepcję Boga Stworzyciela. On jest źródłem wszechrzeczy?
Right, right. To me, there's nothing abstract as well as nothing concrete that's independent of God.
Zgadza się. Moim zdaniem nie ma żadnych bytów konkretnych czy abstrakcyjnych, niezależnych od Boga.
Why this is interesting is that it's probative of the coherence of the concept of God.
Dostrzegam w tym probierz spójności idei Boga. Jeśli w myśleniu abstrakcyjnym napotkamy nierozstrzygalne problemy, to sama koncepcja bóstwa wikła się w sprzeczności.
Because if you can't resolve some of these intricate ideas, maybe the whole idea of God doesn't make coherent sense.
Yeah, that's right.
Zgoda.
I mean, if God exists, it has implications for every part of reality, and all those implications have to hang together and make sense if the idea of God's going to hang together and make sense.
Istnienie Boga pociąga za sobą implikacje dla całej rzeczywistości. Niespójność stworzenia dowodziłaby niespójności Stworzyciela.
The question of God as creator is rich and vast.
Kwestia Boga Stwórcy jest niezwykle złożona.
If God does exist, it probes the essence of God.
Jeśli Bóg istnieje, refleksja nad aktem stworzenia daje nam wgląd w Bożą naturę.
If God does not exist, it reveals incoherence, perhaps contradiction, in the concept of God.
A jeśli Boga nie ma, rozważenie tych problemów ujawnia sprzeczności zawarte w pojęciu istoty doskonałej.
There's the factual question of whether God created from nothing, whether there was a point when, other than God, nothing else existed.
Jeżeli Bóg stworzył świat z niczego, to czy była chwila, kiedy nie istniało nic oprócz Boga?
Next, if God as sustainer is more fundamental than God as creator, both God and cosmos change.
Jeśli przyjmiemy, że podtrzymywanie świata jest ważniejsze niż pierwotny akt kreacji, to czy Bóg zmienia się wraz ze światem?
Then, those pesky abstract objects like numbers and logic, whose necessary existence seems stronger than God's existence.
A co z bytami abstrakcyjnymi, z liczbami i sprawami logiki? Wydaje się, że one istnieją na mocy konieczności i że nawet Bóg im podlega.
Do abstract objects sabotage a sovereign and free God?
Czyż nie podważa to suwerennej władzy Stwórcy nad światem?
Imagining how God could be creator helps inform whether God could exist.
Refleksja nad Bogiem Stworzycielem wnosi wiele do sporu o istnienie i naturę Boga.
And if God does exist, how God works. Is all this closer to truth?
Ale czy to wszystko prowadzi nas bliżej prawdy?